Cześć, tu Magda z kanału Mój Mały Eden. Dzisiaj siejemy kwiaty jednoroczne, ciepłolubne, czyli cynie, aksamitki, astry, kosmosy, czyli onętki i kwiaty jadalne. Kwiaty jednoroczne nie lubią kwietniowych i majowych przymrozków, a wysiewam je, ponieważ po pierwsze wzbogacają mój ogród, mają długi okres kwitnienia, często wabią owady i nadają się na kwiaty cięte. Ważne, wszystkie kwiaty jednoroczne ogławiamy, czyli usuwamy przekwitłe kwiatostany. W ten sposób pobudzamy rośliny do kwitnienia. Zanim zaczniemy siać, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zapraszam też na Facebooka i mojego Instagrama. Co nam będzie potrzebne? Potrzebne nam będą doniczki, multidoniczki lub inne pojemniki, nasiona, ziemia do wysiewu i znaczniki. Pierwsza roślina, którą wysieję, to jest aksamitka. To roślina, która pozytywnie wpływa na inne rośliny, ale przede wszystkim na rozwój warzyw, a dodatkowo jest jadalna. Ja w tym roku postawiłam na wysoką odmianę aksamitkę wzniesioną trzydzieści pięć do pięćdziesięciu centymetrów o kremowo-białych kwiatach. Eee, rozcinam, wysypuję na rękę i po jednym nasionku wkładam do multidoniczki. Aksamitka kiełkuje po siedmiu do czternastu dniach. Będzie pięknie zdobiła mój ogród ozdobny. Można wkładać po dwa nasiona i wtedy słabsze usunąć. I oczywiście pamiętamy o znacznikach i o podlewaniu. Kolejna roślina, którą w tym roku wysieję, to jest kosmos, inaczej onętek. Zobaczcie, jakie piękne odmiany mam tutaj. Mam żółty kosmos, jest to wysoka roślina jednoroczna i w zależności od odmiany dorasta od sześćdziesięciu do nawet stu pięćdziesięciu centymetrów. Ja wybrałam odmianę Peppermint Rock oraz odmianę o blado-żółtych kwiatach. Robię dołek na trzy do pięciu milimetrów i też wkładam po jednym nasionku. Zacznę od odmiany żółtej. O, mamy nawet znacznik, zobaczcie, super.
Nasiona są dosyć duże, po jednym nasionku. Oczywiście nasiona możemy wykorzystać w kolejnych latach. Każde opakowanie ma okres ważności. Delikatnie przykrywam i nadmiar wkładam z powrotem do pojemnika. Okay. Roślina ma okres ważności dwa tysiące dwudziesty drugi rok, czyli na drugi rok też mogę ją wysiać. Kolejny kosmos, zobaczcie, Peppermint Rock. Bardzo ładne kwiaty z kolorową obwódką. Też mamy piękny znacznik. Też robię, no, oczy-, oczywiście można znacznikiem. trzech do pięciu milimetrów. I tak samo jak poprzednim razem, po jednym nasionku do dziurki i przykrywam. Świetne rośliny na tył rabaty, bo są bardzo wysokie. Co jeszcze zasieję? Cynie daliowe świetnie nadają się do wazonów, występują w wielu kolorach i odmianach. W poprzednim sezonie zachwyciła mnie, o motory, zaczyna się sezon, zachwyciła mnie od, odmiana Envy, czyli o takich e, zielonej barwie, o zielonkawej barwie kwiatów. E, Roślina wymaga pikowania. E, mam jeszcze odmianę białą Purity i o kwiatach fioletowych. Zaczniemy od tej mojej ulubionej. Na wielu opakowaniach mamy zaznaczone, że rośliny wabią motyle. Polecam. Ogród przyjazny naturze. Nasiona też są spore. Pamiętajmy, że żeby rośliny nam się lepiej rozkrzewiły, e, możemy, tu po kilka do multidoniczki się, możemy e, uszczykiwać wierzchołki w ten sposób. Później przepikujemy i za chwilę przykryję delikatnie warstwą ziemi. Oczywiście musimy, musimy sobie oznaczyć, jaka to była odmiana. Kolejne dwie odmiany wysie-, wysieję do pojemników. Pół pojemnika będzie w kolorze fioletowym, a pół w kolorze białym.
Wysypujemy na rękę. Nadmiar wkładamy z powrotem. I teraz odmiana o białym kolorze Purity. W ten sam sposób wysypujemy na rękę i też delikatnie przysypię ziemią. Oczywiście oznaczam, oznaczam swoje rośliny. Ostatnia roślina, którą wysieję, to astry. O, o, astry chińskie. Ja mam cztery odmiany. Zobaczcie proszę. O, wysoki o kwiatach biały, taki dwukolorowy, chiński igiełkowy wysoki i żółty. Ja zasieję różową odmianę. Trochę za gęsto. I przykrywam delikatnie ziemią lub perlitem. Zaraz to sobie zrobimy. I oczywiście oznaczamy. Na końcu można wysiać rośliny jadalne. Rośliną jadalną, którą tutaj mam, zaraz wiatr zrobił mi tutaj mały miks, o właśnie zleciała, to jest stokrotka jadalna, czyli w ten sam sposób wysiewam stokrotkę jadalną, przykrywam warstwą ziemi lub wermikulitu i podlewam i czekam, aż rośliny wyrosną. Te astry nadają się świetnie do bukietów, bo kwitną od lipca do października, natomiast stokrotki jadalne możemy wykorzystać do deserów lodowych. To już wszystko w tym wideo. Dajcie lajka, jeżeli film Wam się podobał. Zapraszam na kolejne, na kolejne wideo w poniedziałki o ósmej, w środy o ósmej i do zobaczenia na Facebooku i na Instagramie.